Siema, z tej strony Pakizu. Dzisiaj kolejny odcinek ze Stumble Guys. Spróbujemy zdobyć trzecią koronę. Ale oczywiście tak jak to na sam początek. Darmowy spin. <clears throat> Co nam wypadnie? Co nam wypadnie? dziesięć klejnotów. dziesięć klejnotów. No okej. Jeszcze jeden spin. Zobaczymy, co nam wypadnie. Dawaj, legenda, legenda, legenda. Nie, tylko nie jeden żeton. Nie. Dobra, no, okej. No to gramy. Jaka mapa, jaka mapa? Jakaś fajna, proszę. No dobra, to jest okej. To jest jeszcze okej. Alan Alfa. Nie. Myślałem, że ma, jest jakiś bug i nie zginąłem. Nie spychajcie. Nie. Dobra, jest, uda nam się, uda nam się, proszę. Jest, udało nam się. <clears throat> No, tutaj. O, już wszyscy. Przechodzimy do <clears throat> następnej rundy. I teraz, no, tak średnio bym powiedział. Nie. Ja nie chciałem. Jest, udało nam się.
I kosmiczna mapka. Ale najgorsze jest to, że nie widać, gdzie jest prawdziwy. A wydaje mi się, że środkowy, środkowy, no no. Nie, za daleko. Aha, to jak się nawet w satelitę walnie. No to już pierwszy na pewno nie będę. No, halo. Ja już tam byłem. A, no. Kurczę. <clears throat> Niestety. Jadę po papie wygrywa. No jaj, no kurczę, no. Nie udało nam się. O, mamy coś w Stumble Passie. O, darmowego spina mamy. <clears throat> To sobie na koniec otworzymy. Teraz jeszcze jedna runda. Więc losowanie mapy. No, taka. Mm, może być, no. Zawsze się idzie tą stroną. O nie, oni tam biją. I mają emotkę tego bicia, która jest ta prawdziwa taka. Nie, no jak to? Specjalnie chciałem ją ominąć. <clears throat> No nie! Jeszcze jak, pod jakimś młotkiem se przepłynąłem. No, nie, no naprawdę. <clears throat> No kurczę, no. Dobra. No to... Tu są nas... Albo jest nowy w ogóle.
Zobaczmy, co jest w nowym karnecie. Jest bicie. Epicki spin, dwadzieścia pięć żetonów. Animacja drwin. Rzadkie lub lepsze. sto klejnotów, rzadkie lub... Kroki tęczowe? Mhm. sto klejnotów. Mm, animacja też jakaś. Animacja z drwin. Mhm. dwadzieścia pięć. O, kroki bananowe to akurat fajne. Emotka. Animacja. No to co? Odbieramy. I kręcimy. Co nam wypadnie, co nam wypadnie, co nam wypadnie, co nam wypadnie, co nam wypadnie. I epic, nie? Rzadki? Rzadki. Rzadki skin. Pani Chińczyk z Chin. Nie pytajcie, czemu tak powiedziałem. Pani Chińczyk z Chin mamy tutaj. No, a więc to będzie na tyle w tym odcinku. To pa pa!